Jedzą, piją, lulki palą, tańce hulanka słowola, Ledwie karczmy nie rozwalą, haha, ha, hi, hi, hej za pola. Pardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj, woła. Śmieszy, tłumani przestrasza. Żołnierzowi co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca. Świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżnił rondel, zadzwonił kieską pomału, z patrona robi się kondel. Szewców nas wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął cmok i gdańskiej wódki, wytoczył za łba półweczki. Wtedy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zesgrzytał. Patrzy na dno, co u licha, po coś tu kumie zawitał. Jablik, to był wywódca na dnie, istny niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Kielicha aż na podłogę, pada rośnie na dwa łokcie. Nos jak haczyk kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A twardowski, witam, bracie! To mówiąc, bierzy obcesem: Cóż to? Czyliż mię nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na łysej górze robił o dusze zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty, i bisy miały słuchać twego rymu. Ty, jak dwa lata przebiegło, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta choć dniwa Nagnała cię w nasze sieci Ta karczma Rzym się nazywa Kładał areszt na wasze ci Twardowski ku drzwiom się kwapi Na takie dictum acerbum Diabeł za kantusz ułapił A gdzie już nobile verbum? Co tu począć, kusarada? przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz, kontrakt, Mefistofilu! Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy zaprząc ciebie do roboty, a ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godła, Koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta łutnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymieniać. Muru i gmach w tym lasku, by miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku. z brud żydowskich ma być strzecha podbita nasieniem zmaku. Patrz, oto na miarę świeczek cel gruby, długie trzycale. W każde z makowych ziareczek mi takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi. Potem bić z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiad biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów. Stępa galopuje kłusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie Bisie. Lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy. Otrząsł się, wum! Parsknął raźnie. Teraz już w naszej mocy. Najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno. Będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobieta. Moja żoneczka, twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja Luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek. I posłuszeństwo bez granic. Słamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda za nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Nie patrzy niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi do od okien odpycha. Znów uszyć od od klucza, to ten tak czmycha, tak szmycha.